Szanowni mieszkańcy Lipnicy Wielkiej i mieszkańcy Kiczor. Jak dobrze wiecie, od dzisiaj obowiązuje nakaz noszenia maseczek ochronnych po to, by zapobiec rozprzestrzenianiu się panującego wirusa. Gmina Lipnica Wielka już na to zadanie jest przygotowana od tygodnia, ponieważ już od tygodnia macie Państwo maseczki wielokrotnego użytku w swoich domach. Akcja, która została zainicjowana już w połowie marca, która zaangażowała naprawdę całą masę osób, które szyły, które prały, prasowały, później pakowały te maseczki, okazała się bardzo potrzebna i okazała się sukcesem. Z tego miejsca chcę serdecznie podziękować inicjatorom tej akcji i wszystkim tym, którzy się zaangażowali, pani Renacie Martyniak ze Stowarzyszenia Rozwoju Orawy, pani Karolinie Kowalczyk z Gminnego Centrum Kultury, pani Małgorzacie Karaś z Koła Gospodyń Wiejskich i wszystkim tym, którzy właśnie te maseczki dla nas wyprodukowali i rozdysponowali. Paniom z Koła Gospodyń Wiejskich oraz wszystkim tym, którzy są niezrzeszeni w Kole Gospodyń Wiejskich, a również się przyłączyli do tej akcji. Warto tutaj podkreślić, że zostało wyprodukowanych ponad 5000 maseczek. Potężna ilość, która pozwoliła zabezpieczyć wszystkich mieszkańców gminy Lipnica Wielka. By podkreślić ważność tego jubileuszu, tej 100. rocznicy przyłączenia Orawy do niepodległej Polski, na każdej maseczce jest element biało-czerwonej flagi, który będzie pozwalał nam nie zapomnieć o tym ważnym dla nas wydarzeniu. Bardzo proszę wszystkich o to, by korzystać z tych maseczek, o to, by wykorzystywać je i każdy kontakt, który musimy dokonywać na zewnątrz, w sklepach lub w innych miejscach, był zawsze z maseczką. O to Państwa proszę, ale również pamiętajcie o tym elemencie flagi biało-czerwonej, który podkreśla stulecie przyłączenia części Orawy do niepodległej Polski. Jeszcze raz wszystkim dziękuję za zaangażowanie w tą akcję i wszystkiego dobrego.
W związku z tym, że od dzisiaj wchodzi obowiązek używania masek w miejscach publicznych, to jest prośba, żebyśmy tego jednak przestrzegali, bo na dzień dzisiejszy w Lipnicy nie mamy zachorowań i dobrze by było, żeby nie pojawiły się. Chodzenie w takiej masce no trochę utrudni życie, no ale do się wyzyć, ja już mom na chwilę <laughs> i do się zyć, dochodzić do roboty i tak dalej.
Maskę zawsze se można wyprać, zdezynfekować. Najlepiej by było, jakby były dwie na zmianę, w jednej chodzić, drugo suszyć. Są różne sposoby dezynfekcji. Można żelazkiem, w jakimś mikrofalówce włączyć, żeby było powyżej 60 stopni. I jak będziemy tego przestrzegać, bo przecież to nam nie przeszkodza, żeby żyć i chodzić, no to powinno być dobrze. Niedługo epidemia minie i wrócimy z powrotem do tego, co było. Także jeszcze raz, stosujmy maseczki, nic nam się nie stanie.
Nie kuś losu, załóż maskę. Dbajmy o siebie i innych. Hashtag w masce.
My wysłaliśmy do Państwa domów maseczki. Teraz Wy wyślijcie do nas wiadomość zwrotną. Hashtag w masce. Poradzę sobie. Zrób zdjęcie. Hashtag w masce i wyślij.
Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym nastąpiło obowiązkowe noszenie maseczek. W związku z tym wszyscy mieszkańcy otrzymali maseczki od Urzędu Gminy i zakładamy, wychodząc z domu, gdziekolwiek w miejsce, które jest ogólnie dostępne, czyli do sklepu idąc na zakupy, wychodząc zakładamy maseczkę. Bardzo o to prosimy, aby każdy z mieszkańców przed wyjściem z domu założył swoją osobistą maseczkę.
Jednocząc nasze siły wspólnie ze strażakami, zapewniliśmy każdemu mieszkańcowi taką maseczkę. Uszyłyśmy ich prawie 5000. Strażacy dotarli do każdego domu. 25 pań szyło, szyło, aż w końcu udało się zrealizować projekt. Bardzo Was proszę, nie wychodźcie z domu bez maseczki. Unikniemy mandatów, unikniemy kar, nieporozumień. Te maseczki są po to, żeby każdy z nas czuł się bezpiecznie. Dbajmy o siebie i innych. Nośmy maseczki z szacunkiem. Na początku, kiedy szyłyśmy te maseczki, każdy z nas myślał, że będzie to miało taki symboliczny wymiar. No niestety, rzeczywistość jest inna. Dlatego proszę Was, noście te maseczki wychodząc z domu. Można je wyprać, wyprasować, użyć ponownie. Ale róbmy to odpowiedzialnie. Jeżeli nie musimy z domu, nie wychodźmy. Natomiast kiedy wyjdziemy z domu, zakładajmy je.
Dziękuję.